W tarnobrzeskim Mokrzyszowie odbyło się spotkanie prezydenta Łukasza Nowaka z mieszkańcami osiedla. Tematem było utworzenie alternatywnej drogi do centrum miasta na czas budowy ronda przy wiadukcie. Taka propozycja spotkała się z negatywnym odbiorem części mieszkańców, którzy zaprezentowali swoje argumenty. Zgodnie z ustaleniami póki co zmiany nie zostaną wprowadzone. Budowa ronda w tarnobrzeskim Mokrzyszowie ma związek z powstającym tam parkiem handlowym. W miejscu tym na co dzień występują korki, a realizacja inwestycji jeszcze to spotęguje. Sugerowanym przez prezydenta tymczasowym rozwiązaniem jest przeprowadzenie ruchu drogą biegnącą wzdłuż torów, od ronda przy ulicy Marii Curie Skłodowskiej do przejazdu kolejowego na ulicy Zakrzowskiej.
Tu muszę powiedzieć, że ramy czasowe, jeżeli chodzi o podpisanie porozumienia, to rok dwa tysiące dwudziesty i dwudziesty drugi, jeżeli chodzi o kwestię przebudowy tego ronda. No oczywiście na ten czas wiemy, co się dzieje przede wszystkim w okresie w środę, w środę, kiedy mamy dni targowe i w czwar-, i w soboty. Wiemy, jak ta trasa się mocno korkuje. I biorąc pod uwagę to, że rzeczywiście żadnego alternatywnego dojazdu, mówię tutaj przede wszystkim w zasadzie i tylko i wyłącznie o mieszkańcach Mokrzyszowa nie było, to pomyślałem, że może warto byłoby zastanowić się nad tym, żeby taki alternatywny dojazd dla mieszkańców, który zdecydowanie skróci im czas dostępu do centrum i powrotu z centrum do swoich domów, zorganizować. Oczywiście to jest kwestia, która nie jest łatwa również, bo nie wiem, czy Państwo wiecie, ale tor przebudowywany jest w tej chwili, jest projektowany, prze-, prze-, jest projektowana przebudowa całej, całej przebiegu, całego przebiegu linii kolejowej i teren, o którym ja powiedziałem, jest na razie zajęty Z R I D-em, więc po to też to spotkanie, bo oczywiście jeżeli nie ma potrzeby i mieszkańcy czują, że nie ma takiej potrzeby dla nich, to oczywiście ja nie mam zamiaru ich uszczęśliwiać na siłę, tylko chciałem się spotkać w momencie, kiedy miałbym już informację od P L K, że takie możliwości w ogóle są do zrealizowania.
Budowa ronda ma zostać rozpoczęta w połowie lipca i wedle planów ma zostać zakończona w grudniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Patrząc na natężenie ruchu w tej części miasta, wprowadzenie ruchu wahadłowego może wywołać komunikacyjny paraliż. Mimo tego część mieszkańców negatywnie odniosła się do propozycji prezydenta. Kilkadziesiąt osób podpisało się pod petycją, która trafiła do Urzędu Miasta.
Oczekiwania mieszkańców są takie, żeby utrudnienia nie było. W tej chwili już od kilku lat mamy utrudnienia związane z dojazdem do miasta od strony Stalowej Woli, nie tylko z Mokrzyszowa, ale od strony w ogóle Stalowej Woli. Można było budować rondo najpierw, potem galerię, ten park handlowy. No w tej chwili są możliwości zetapowania budowy tego ronda, budowania w nocy, tak żeby po prostu nie utrudniać mieszkańcom. Zresztą w tej chwili nawet tutaj jeden z sąsiadów zrobił tam filmik, że można od strony Wrzosowej, koło Elteksu wyjechać, zostawić kilka metrów przy Wjeździe na wiadukt i ominąć wszelkie inne utrudnienia. Można przecież już skanalizować ruch przed Tarnobrzegiem, w Stalach, w kierunku na Nową Dębę. Ci, co jadą na Rzeszów, Sandomierz, już mogą duże samochody to objeżdżać. Można przy zjeździe z wiaduktu postawić znaki, że zakaz wjazdu powyżej trzech i pół ton i muszą wjechać w obwodnicę. A więc wiele możliwości jest.
Ulica Zakrzowska jest wąska i zdegradowana, a obawy mieszkańców są takie, że poza problemami z przejazdem najbardziej ucierpią ludzie mieszkający przy ulicach Zakrzowskiej, Piekarskiej i Wrzosowej. Jak to zwykle bywa, zdania uczestników spotkania były podzielone.
Propozycja jest przeprowadzenia ruchu ulicami, które do tego się nie nadają. Nie nadają się w ogóle do ruchu. Przecież ja tam mieszkam, od, budowałem dom od dwa tysiące czwartego. No dzięki mnie jest asfalt na kawałku Zakrzowskiej od, od Wrzosowej. Dalej nie ma w ogóle drogi. Nawet w geoportalu nie jest, nie jest pokazana żadna droga. Mieszkańcy generalnie nie są przeciwko temu, żeby był objazd, ale trzeba drogę wybudować. Wzdłuż torów za przejazdem kolejowym jest droga, gdzie furmanki by się nie minęły. Wiemy, co to są furmanki. Takie na kołach żelaznych. Z sąsiadami podeszliśmy, to nie ma mowy, żeby wjechać w tej chwili samochodem.
Tutaj musimy oddzielić pewne rzeczy, bo oczywiście ruch. Ja nawet nie chcę oznaczać tego przejazdu, to miał być przejazd w zasadzie tylko dla mieszkańców Mokrzyszowa, ewentualnie, jeżeli byłaby taka możliwość, ponieważ mamy tam aktywny przejazd kolejowy i mogłoby to odbywać się od obwodnicy, tam gdzie mamy rondo z ulicą Curie Skłodowskiej, wzdłuż torów, jest tam taka polna droga, wzdłuż torów przy przejazd przez ulicę, przez tory, prawda, w ulicę Zakrzowską i tędy mogliby mieszkańcy przez ten trudniejszy okres w zasadzie no, budowy ronda do końca roku poruszać się, przemieszczać, co zdecydowanie ułatwiłoby im ewentualnie dostęp i nie stanie w korkach. Ja oczywiście mieszkańcom nie zostawiłbym takiej drogi, która jest tam w tej chwili. Tu chodziło o to, że działałem najpierw w ten sposób, że chciałem spytać, jak będzie, będą możliwości, jakie będą możliwości i wypracowaliśmy porozumienie z inwestorem, bo jemu też zależy na dobrej relacji z mieszkańcami, że on na własny koszt tą drogę przebuduje.
Ostatecznie kwestia uruchomienia alternatywnego dojazdu dla mieszkańców Mokrzyszowa została odłożona. Jeżeli okaże się, że roboty drogowe na ulicy Sienkiewicza przy wiadukcie będą jednak znacznie utrudniać życie mieszkańcom osiedla Mokrzyszów, to zorganizowane zostanie kolejne spotkanie. Prezydent Tarnobrzega chce podjąć kolejne działania, by rozładować ruch w tej części miasta.
Planuję jeszcze tak samo zrealizować w najbliższym czasie prawo zjazd z obwodnicy do ulicy Kopernika i myślę, że tu już zdecydowanie ruch, który i przede wszystkim ten korek, bo mamy wąskie gardło, prawda, między teraz pierwszym rondem za wiaduktem i ulicą Sienkiewicza i rondem, które krzyżuje ulicę Sienkiewicza, Kwiatkowskiego i jedenastego listopada, prawda? Tu jest ta, to wąskie gardło. Natomiast w momencie, kiedy w tej chwili udrożniona zostanie ulica Curie Skłodo-, ulica Curie Skłodowskiej, kiedy udrożniona zostałaby ewentualnie obwodnica w kierunku ulicy Kopernika, to myślę, że ten ruch zdecydowanie by się rozładował.